Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G4Skinsa, kroić miliony na stronce, a wy mordeczki pamiętajcie, że z tym odcinkiem wychodzi konkursik na Discordzie, linka macie w opisie, jest do wygrania skinek za 20 zł, żeby wygrać tego skina musisz zostawić łapeczkę w górze, mieć subskrypcję kanału i napisać komentarzyk, ale w komentarzu ma być odpowiedź na moje pytanie, które zadam w trakcie odcinka, więc oglądaj do końca. No i oczywiście jeszcze wam przypominam o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który daje wam 5% przy każdym doładowaniu. Niedługo dam wam info na Discordzie, jakie będą kolejne tikety za wpłaty, więc tutaj jeżeli coś wpłacacie, nagrywajcie, podsyłajcie mi na Discorda, a my lecimy z temacikiem. Dzisiaj mamy 3600 zł, nie za dużo, nie za mało. Mam nadzieję, że nam wystarczy na kolejną skrzyneczkę, którą znalazłem. W sumie jest dosyć nowa, nazywa się Tuszol, jeszcze jej nie testowałem, kosztuje w sumie fajną kwotę, 75 zł, też nie za dużo, nie za mało, no troszeczkę jak dla mnie za dużo tutaj jest zdecydowanie tych skinów, 4 maksymalnie, tak no ze 4 rządki by było naprawdę zajebiście, 3-4 to jest pisuć, glanców, eleganców, ale nie ma co narzekać, może będą zajebiste dropy, fajny tutaj auk siedzi, bajonecik, flipek, no jest sporo kosek, spróbujmy zakręcić tą skrzyneczką, potem oczywiście zostawimy sobie trochę sianka, przejdziemy na jakieś bitwy. No i spróbuję dzisiaj na kontrol nie iść, bo ten kontrol ostatnio to mnie tak zawodzi, że no nie mam pytań. My niestety mamy tutaj delikatny minusik, jakieś 15 zł, nie no z 20 zł, dobra. Ale to też nie jest źle, nie jest źle. Kręcimy. Pierwsza to taka była skrzyneczka, wiecie, na rozgrzewkę. Lecimy dalej. Mamy kolejną... Myślałem, że ten Star Trek, ale mamy AWP-czkę i tutaj jest proficik. Dobra, jest zajebiście, stóweczka nam wyleciała, więc przechodzimy na 3 sztuki tutaj naraz, 224 zł, przecinek 40 groszy i się kręci, i się kręci, leci tuszol. Zobaczmy, na co go stać, zobaczmy, co ta skrzynka potrafi. No trochę ją przetestuję, no nie ma co się oszukiwać. I ile ta emeczka? 370, prawie 3 złote, więc tutaj naprawdę sporo oddało. Chociaż te dwa pozostałe skiny, no niestety zabrały, ale i tak mimo wszystko wyszliśmy na proficie z tego otwarcia i lecimy dalej. Tutaj też widzę fajne dropy, 2-1 to wiadomo będzie słabiutki, ale kurczę ceny, no nie spodziewałem się, że takie słabe, chociaż ta jedna, ten kałaszek akurat oddał. Dobra, jest mega, lecimy dalej, lecimy dalej. Wam oczywiście jeszcze przypominam o konkursie, który jest na Discordzie, on będzie trwał tam chyba jeszcze 8 czy 9 dni, więc wbijajcie, do wygrania jest skinek za 120 zł. Oczywiście nie ma żadnych wymagań w tym konkursie, więc zapraszam wszystkich. Po prostu trzeba przyfarcić. No i tutaj niestety, no znowu nie siadło, tutaj całkowita dupa była, tak szczerze. Lecimy dalej, kręcimy, spróbujemy tak zostawić sobie jakieś 1500 zł.
I przejdziemy na bitwy. Tu widzę AWP-czka siadła. Ilona? 90 zł, kałaszek 80. No, może być, tak to powiem. Może być, lecimy dalej, niech się kręci. I zakręcimy jeszcze po tym razie, może jakiś taki fajny strzał. Zrobimy razy 5 tą skrzyneczkę. I tutaj proszę, emeczka 130 prawie złotych, chociaż te dwa pozostałe skiny to też nic nie oddały. I robimy tak jak powiedziałem, 5 skrzynek naraz, 374 ziko i się kręci. Dawaj G4SKINS, dawaj, dawaj coś potężnego. Pokaż, jak to się robi, koska przeleciała. No i tutaj całkowita lipa będzie, całkowita lipa, jakby nie było. Wychodzimy z tej skrzynki, zdecydowanie mi wystarczy. Nie jestem pewien, czy przy tym otwieraniu wyszliśmy na jakikolwiek proficik. No i dobra, załadowało się, jakaś znowu delikatna ścinka tu na stronie była, jak przeszedłem na bitwy, ale jest wszystko elegancko, już ciśniemy z tą skrzyneczką, wpisujemy sobie tuszol i katujemy ją ile tylko wlezie. No, za cały nasz balansik, czyli 1900 coś mamy. Ok, będziemy mogli 26 skrzyneczek sobie dodać. Ja ryzykuję, daję sobie na 3 osoby, jak grubo, to konkretnie grubo. I robimy taką bitwę. Ja oczywiście czekam, jeżeli nikt nie wbije, to dodamy sobie bociki. No dobra, wariaty, lecimy. Nikt nie wbija, przywołuję sobie bociki. No i czekamy, zobaczymy, jakich tutaj będziemy mieli rywali. A wy, wariaty, oczywiście dzisiaj pod odcineczkiem w komentarzu napiszcie, co tylko sobie chcecie, ale na końcu zdania dodajcie jakąś emoji, nie wiem, może to być minka, może to być okejka, może być cokolwiek, żeby było emoji. No i lecimy. Powodzenia wam życzę. I pierwszy dropik, no kurczę, nie dla nas, nie dla nas, że tak to pojmę. I drugi dropik chyba to samo, no niestety. Kurczę, jest na razie przewaga tutaj środkowego jakiegoś Ryana. Zobaczymy, jak to... Co? 258 zł to kosztowało? Ale drogi auk, ale drogie. Ja pierdzielę, nie spodziewałbym się w życiu, że ten skin tyle kosztuje. Ale bardzo dobrze, lepiej dla nas, jak na razie tu się kręci. Jest szósta skrzyneczka, no i chyba wygrywamy dzięki temu augowi. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Mama! O kurde, co jest? 342, w końcu to się rozkręca. W końcu się skrzyneczka rozkręca, Tuszol tu kurde chyba ewidentnie chce dać mi zarobić. Lecimy dalej, koski przeleciały, ten ziomek trafia USP, ale 4 dyszki, bardzo fajny skinek i dosyć tani, więc to się szanuje. Lecimy dalej. Dobra, 11 teraz skrzyneczka. I no tutaj nie ma żadnego fajnego dropu, ten ziomek 45 ziko.
Lecimy dalej, mamy znowu auga, nie mam pojęcia, 4 dychy, dobra. Myślałem, że znowu jakiś kurczę, co wygląda tak wiecie, marnie, a kosztuje jakieś 3 stówki, ale nie tym razem, nie tym razem, nie zaskoczyło mnie to. Lecimy dalej, kolejny ten sam aug. O kurde, dobra, ten mnie trochę zaskoczył, bo ponad stówkę. Okej, tutaj mamy znowu Hyperbestię za stówkę. Często te Hyperbestie dropią, zobaczcie, u niego tu wydropiła, u niego znowu wydropiła, u mnie to już parę razy wydropiła ze dwa, więc spoko, spoko nawet, bo skrzyneczka 74 zł, a taka Hyperbestia na około stówki. Też te kałaszki widzę często dropią, ale chciałbym kurczę wydropić naprawdę coś mega fajnego. Jak na razie najlepszy dropik stąd to chyba ten AUG za 258, o ile się nie mylę. Ale jak na razie, spokojnie mordeczki, spokojnie. Ile ta MK? 133 zł, niesamowite po prostu. Dobry stan jakiś. No i dobra, zostało nam 4, w sumie 5 skrzyneczek. Jak pójdzie tak do końca, to przewiduję, że to wygram. No ale wiadomo, czasami może być jakiś konkretny dropik, jedna kostka w ostatniej skrzynce. No jesteśmy porobieni, pozamiatalni. No i o kurczę, o tym właśnie mówiłem, 380 trafił, ja pierdykam. Nie gadajcie, że on to jeszcze wygra, ten środkowy. Musiał w przedostatniej skrzynce, oczywiście musiał. No i ten jeszcze Asimowa za 500 zł trafił, ja pierdziel. Ej, wygraliśmy to! 4,5 tysiąca, wygraliśmy to, ej, jest zajebiście, dobra. Jest naprawdę zajebiście, więc teraz liczymy pitosik 4500, ja pierdzielę, dobra. Mega fajnie, nie spodziewałem się, myślałem, że koniec końców przepierdzielę to, ale siadło, 5,5 tysiąca mamy w tym momencie. To na koniec zróbmy sobie jakiś z tych tańszych skinów jeszcze. O kurde, ale żem pozaznaczał to. Zróbmy sobie kontrakcik jeszcze, zobaczymy, czy coś ciekawego nam siądzie. Tu chyba 10 możemy dodać na jeden kontrakcik. Tak, dokładnie, dobra, za 60 zł pierwszy taki. I tutaj jakiś skin na postać dostaniemy. Okej, nie mam pojęcia, ile on warty, ale zaraz się przekonamy. Gdzie ten skinek? Gdzie ten skinek? 50 zł, 49 dokładnie. No dobra, więc spróbujmy sobie jeszcze jednego z tych famasów zrobić. Tutaj już więcej nie możemy. Kolejny tutaj kontracik za 64 w sumie złote. Ile my tu dostajemy? Famasa, jakiś niebieski water. Okej, zobaczmy, ile pitosu. Nawet go nie mogę wyczaić. 120, o proszę, tu już naprawdę fajnie oddało. No i dobra, w sumie wiecie co, zróbmy troszeczkę lepszy teraz kontrakcik, troszeczkę taki droższy na samo zakończenie. W sumie z tych najlepszych skinów walnijmy sobie, a co tam, zaszalejmy trochę. 2300 zł i niech się dzieje, dawaj. Mamy jakieś glowsy, ale czy one będą warte 2300 przynajmniej?
Coś mi się nie wydaje. Zobaczmy, zobaczmy. Na trzeciej stronie to jest. I dobra, 2175 troszeczkę straciliśmy na tym kontrakcie, ale nie za dużo, myślę, że spoko. No i co? Przejdźmy sobie do podsumowanka. 5,5 tysiąca, jak w mordę strzelił, zaczynaliśmy, mieliśmy 3600, jest proficik, jest zajebisty proficik, skrzyneczka przetestowana. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Oczywiście nie zapominajcie o konkursach, zostawcie łapeczkę w górze, miejcie subskrypcję kanału. Widzimy się w następnym odcinku. Yo!